Myślę, że z pewnością przydadzą nam się takie specyfiki, kiedy zaczniemy już własną hodowlę.
Jesteśmy właśnie u pana, który ma takie, zobacz, e, niesamowite rzeczy. Jak chcesz, żeby u ciebie za bardzo nie pachniało, nie śmierdziało, to możesz sobie tym prysnąć, if you could. I to powiem ci, zabija cały zapach. Tu wszyscy jarają, tutaj wszędzie czuć zielskiem, a u pana nie ma w ogóle zapachu. Niesamowite, zobacz. Patrz.
Ale ładny jest ten miętowy, był świetny.
Ładny, ten jest taki jak świeże pranie. Ten pan ma, zobacz, em, nie wiem, to są słodycze, korzenny i kawowy.
Candy, tak, słodycze i kawowy. Korzenny był też naprawdę mocny, tak jak u Indusa w domu.
How much is it? How much it cost?
fifteen for each one.
piętnaście euro za każdą jedną sztukę. I powiem Ci, naprawdę robi robotę. I pan mówi tak, jak jarasz w domku, to jak najbardziej, a jak hodujesz, to w ostatnim tygodniu fazy kwitnienia też jak najbardziej poleca, żeby po prostu być, wiesz, nie mieć problemów z sąsiadami. Teraz zasada dobrego sprzedawcy. Kupiliśmy sobie tego miętowego, wybraliśmy. It's for us?
Yeah, this is for you.
Thank you. I zobacz, jaka jest solidna firma.
Outdoor, if you wanna grow outside, this is a good time to do it.
Okej, thank you. Tak więc dostaliśmy jeszcze dwa ziarenka, no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Thank you, thank you very much.